Jezus powiedział do swoich uczniów: Podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie się mógł oprzeć ani się sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie zginie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie. Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Pod koniec roku liturgicznego liturgia słowa obfituje w takie teksty, które odnoszą się do końca również świata, do końca w ogóle czasów. I chociaż są to teksty z przeszłości, one w dalszym ciągu mają swoją moc proroczą, uprzedzającą nas o tym, zarysowującą, w jaki sposób możemy rozpoznać przyjście Chrystusa ponowne, a przed przyjściem Chrystusa nadejście Antychrysta i kończący się czas tego świata. I tak mieliśmy w pierwszym czytaniu historię z Księgi Daniela, króla Baltazara, który urządził ucztę dla wielu osób i doszło do tego, że sprowadził on na tą ucztę naczynia, które zostały zrabowane przez jego dziada Nabuchodonozora w Jerozolimie w 587 roku. Są to naczynia święte, używane tylko do liturgii i on używał tych naczyń, bezczeszcząc je do zwykłej libacji. I w pewnym momencie na ścianie widzi rękę, samą rękę, która za świecznikiem wypisuje tajemnicze słowa. Mene, mene, tekel ufarsin. Przerażony wzywa Daniela, który był u niego właściwie w niewoli, chociaż przeżywał pewien komfort, i każe mu wyjaśnić to. Daniel mu wyjaśnił, że te słowa wieszczą koniec jego królestwa. Jeszcze tej nocy Babilon padł, bowiem został zdobyty przez króla perskiego Cyrusa w 538 roku to się działo i to był koniec Babilonu. Słowo Babilon odnosimy dzisiaj do naszego świata, w ogóle całości. I znakiem kończącym ten Babilon jest to, że Baltazar, czyli Antychryst, wyciągnie ręce po najświętsze naczynia, po to, co jest najświętsze. Gdzie te najświętsze naczynia szukać?
Tu trzeba byłoby odwołać się do tego, co w ogóle znaczy słowo naczynie w Biblii albo w tamtych czasach, w jaki sposób używano to słowo. Pamiętacie, że Bóg, kiedy stwarzał człowieka, tak plastycznie zostało to opisane, metaforycznie, że On go ulepił z gliny, jak naczynie. Tak naprawdę naczyniem świętości jestem ja, ty i rodzina, wspólnota, Kościół. Znakiem zapowiadającym, że zbliża się koniec czasów, jest to, że ten antychryst ukryty pod Baltazarem wyciągnie rękę po to, co jest najświętsze w tym świecie, czyli po rodzinę. I teraz możemy się przenieść do tego, co Jezus wieści jako koniec świata. Mówi, że będą prześladowania chrześcijan, mówi, że będą trzęsienia ziemi, nie tylko w Boliwii, czy w Turcji, czy za 10 lat, czy może 50 lat temu. I mówi, że <clears throat> będą wielkie znaki na niebie, ale też powiedział, że znakiem zapowiadającym przyjście Antychrysta i po nim samego Chrystusa w paruzji będzie to, że rodzina zostanie rozbita, bo mówi, wydawać was będą nawet rodzice i bracia. Owszem, w tym sensie wydawać was będą, będą wrogami waszej wiary, ale też w szerszym sensie, że ta rodzina zostanie jakby zniszczona. To święte naczynie rodziny zostanie zgruchotane przez Antychrysta. Dlaczego? Bo jest to naczynie świętości, uświęcenia. Popatrzmy, bracia i siostry, na taki proces. Jest to prawda, <clears throat> że jakimś tragicznym znakiem naszych czasów, prawdziwym znakiem zapowiadającym jakiś bliski koniec, może nawet nie są te klęski żywiołowe, ani jakiś głód, ani tsunami, czy też znaki na niebie, tylko właśnie dotknięcie rodziny. W takich samych Stanach Zjednoczonych 1/3 dzieci w Ameryce nie mieszka ze swoim ojcem. Co myśli wtedy o Bogu Ojcu? Czy może wytworzyć intymną relację z Bogiem Ojcem? 15 milionów dzieci dorasta w ogóle bez ojca. Jak może się modlić modlitwą Ojcze Nasz? 70% mężczyzn w więzieniach w Stanach Zjednoczonych obliczono wzrastało w domu bez ojca. Od roku 1920 wskaźnik rozwodów w USA wzrósł o 1420%. Jeśli zabierze się ten obraz Boga z rodziny, tą ikonę Boga, ojcostwo, następują zupełnie inne połączenia, jakieś hybrydalne. W tej chwili w Hiszpanii, w Portugalii, we Francji pozwolono już na związki kazirodcze. Przygotowuje się Szwajcaria i Rumunia. Ciekawe, jak będą się modlić do Boga. Chodzi o to antychrystowi, żeby stworzyć taką generację, w której nie będzie już możliwe nawet dla człowieka wyobrazić sobie, że jest Bóg, Ojciec. I my jesteśmy tym wszystkim dotykani. Tak, to fakt, że również znakiem kończącym czas i przyjście i Antychrysta, i Chrystusa jest to, że przyjdą prześladowania. One już powoli się zaczynają. Obliczono, że od początku chrześcijaństwa aż do tej pory zginęło 70 milionów chrześcijan z powodu prześladowań. Z tego w XX wieku około 40 milionów. O czym to wszystko mówi? Żyjemy w bardzo niebezpiecznych czasach i dlatego też proroctwo Jezusa jest dla nas pewnym ostrzeżeniem, żeby trwać przy Nim, bo On mówi, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Nie bójcie się, włos z głowy wam nie spadnie. Jakkolwiek jesteśmy dotykani tym atakiem sił ciemności, musimy tym bardziej zbliżać się do światłości, żeby nie być sparaliżowanymi przez zło. Im bardziej atakuje nas ciemność, tym bardziej zbliżać się trzeba do światłości, bo w tym jest tylko wybawienie. Amen.